Szanowni Państwo, dzięki zaangażowaniu naczelnika Wydziału Promocji Artura Kośmierzaka w naszym mieście pojawiły się kosze w kształcie serca do zbierania nakrętek. Jest to bardzo potrzebny i pozytywny projekt, o który ubiegali się, ale również prosili mieszkańcy naszego miasta. My, wsłuchując się w potrzeby naszych mieszkańców, bardzo chętnie weszliśmy w ten projekt. W naszym mieście, jak Państwo zauważyli, pojawiły się trzy kosze w kształcie serca, dwa kosze czerwone i jeden zielony. Te dwa kosze czerwone są oczywiście zakupione przez Urząd Miasta Lubartów, natomiast ten jeden został zakupiony przez Związek Międzygminny w ramach też zakupu do innych gmin tych koszy. Są rozstawione w kilku miejscach naszego miasta, tak aby można było uczestniczyć w tym szczytnym celu, jakim jest no, między innymi też zbiór tych nakrętek na potrzeby osób potrzebujących, które różne podmioty zbierają, jak również jest to też element ekologiczny, tak, gdzie możemy te nakrętki, które wiadomo, że w naszych domach zalegają, zanieść i one mogą służyć naszym mieszkańcom, osobom potrzebującym jako wkład może taki rzeczowy w to, co jest im potrzebne najbardziej. Dlatego zachęcam do segregacji odpadów, zachęcam do zbierania nakrętek i wsypywania do naszych koszy. One będą automatycznie w miarę potrzeb opróżniane, także myślę, że to jest projekt, który będzie się cieszył dużą popularnością.
Na ulicach naszego miasta w ubiegłym tygodniu pojawiły się kosze w kształcie serca do zbierania nakrętek. Kosze są zlokalizowane w następujących miejscach. Jeden z koszy znajduje się przy szkole podstawowej nr 3, jeden kosz znajduje się przy Urzędzie Miasta oraz jeden kosz znajduje się na skrzyżowaniu ulicy Lipowej i Słowackiego. Gorąco zachęcam do zbierania nakrętek, do segregacji i poprzez zbieranie tych nakrętek do pomagania. Te nakrętki będą służyły jako pomoc dla jednej z fundacji. W tym momencie zwróciła się już do nas Fundacja Stella imienia Agaty Orłowskiej z prośbą o podpisanie umowy na odbiór tychże nakrętek i te nakrętki będą pomagały potrzebującym dzieciom. Także gorąco zachęcamy do zbierania nakrętek, segregacji odpadów i poprzez to do pomocy potrzebującym dzieciom.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem przewodniczącym zarządu Związku Komunalnego Gmin Ziemi Lubartowskiej i byłem pomysłodawcą postawienia serduszek na zbiórkę korków i różnego typu nakrętek po to, żeby pomagać innym osobom. Nie ma nic piękniejszego niż pomoc drugiego człowiekowi, a nas to tak naprawdę niewiele kosztuje, prócz tego, że będziemy selektywnie zbierali odpady i korki odbierali, żeby przekazać je i wrzucić do przedmiotowego serduszka. W gminie Serniki, jak tylko nastałem wójtem, przeprowadziliśmy akcję Wkręć się na pomaganie i zbieraliśmy korki do tak zwanego pudełka. W obecnej chwili na którymś z zarządów w 2020 roku zgłosiłem w wolnych wnioskach pomysł zakupu takich serduszek i postawienia je w każdej gminie z gmin członkowskich należących do Związku Komunalnego Gmin Ziemi Lubartowskiej. Jak widać, pomysł się przyjął, serduszka zostały ustawione i bardzo szybko się zapełniają. W gminie Serniki takie serduszko stoi 2 tygodnie i już jest ponad połowa. Zebrane korki wykorzystujemy w ten sposób, że przekazujemy je osobom potrzebującym bądź przekazujemy je do hospicjum Świętej Anny w Lubartowie, gdzie takie korki są zbierane i przekazywane na rzecz wsparcia dla osób najbardziej potrzebujących. Zachęcam wszystkich Państwa bardzo serdecznie do tego, żeby przede wszystkim selektywnie zbierać odpady nagromadzone, żeby zbierać korki i przekazywać do przedmiotowych serduszek, ponieważ nas mało to kosztuje, a naprawdę możemy pomóc osobom, które tej pomocy potrzebują. Więc zachęcam bardzo serdecznie do wrzucania koreczków do serduszek, które są ustawione na terenach gmin członkowskich Związku Komunalnego Gmin Ziemi Lubartowskiej.